Witaj, partnerze handlowy ISOVER. Chcielibyśmy zaprezentować Ci nowy ISOVER Express. Przy pierwszym logowaniu zostaniesz poproszony o akceptację regulaminu oraz zmianę hasła. Jeśli możesz zarządzać kontem więcej niż jednego dystrybutora odbiorcy, zostaniesz poproszony o wybór odbiorcy, na którego koncie chcesz pracować. Możesz samodzielnie definiować ilość grup produktowych aktualnie wyświetlanych. Produkty są grupowane według struktury zgodnej z danymi znajdującymi się na stronie www.isover.pl. Poruszaj się swobodnie po całym drzewie produktów. Wybierz kryterium, według którego chcesz odnaleźć produkt. Jeśli chcesz wyszukać produkt po nazwie, wystarczy wpisać początek nazwy produktu. System wyświetli wyszukiwany produkt we wszystkich grupach, w których występuje. Możesz również nie korzystać z listy podpowiadanej i wyszukać produkty zawierające wybraną frazę. W takiej sytuacji system wyświetli wszystkie produkty zawierające daną frazę. Produkty te zostaną przedstawione we wszystkich grupach, w których się znajdują. Sprawdź szczegóły, klikając w nazwę produktu. Dla produktów spoza cennika wyświetli się okienko z informacją tekstową.